Pieszo. O, hopsa, kurwa. <laughs> Może ci kto pomoże. Ej, patrzcie, tu jest ta główna ulica. To jest, kurwa, tak daleko do domu. <laughs> Co to się stało? <laughs> Ja pierdolę.
To muszę jeszcze dorzucić, bo dwa jestem hihihi.
D R E S zero sześćset sześć. Tysiąc złotych. Jakie tam duże uśmiechnięta buźka, niech i tobie się żyje.
O mój kurwa Bozie. Dres, kurwa, co pan robisz? Ja pierdolę. Jeszcze się nałożyły obydwa. <laughs> O kur...
P E J T E R dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ja pierdolę.
piętnaście złotych.
I co teraz, kurwa?
Dobra kurwa, ja dopiero teraz, bo po robocie nie